Dlaczego możemy dłużej poczekać na zjazd do tego poziomu? Dlatego, że w tym miejscu mieliśmy do czynienia z takim zachowaniem, że jeżeli na poziomie SkyBlue, na dziennych wsparciach i oporach dochodzi do takiej sytuacji, że cena jest na SkyBlue, na SkyBlue E X, ponownie na SkyBlue i wybijamy SkyBlue E X, wychodzimy górą, to znaczy, że przynajmniej dla mnie, w mojej interpretacji, był test wyjścia, retest, żeby zaliczyć schemat statystyczny. No powiedzmy, że ci, co wiedzieli wiedzieć, to wiedzieli, że, że trzeba po prostu <clears throat> wychodzić ze zleceń sell i mieliśmy wybicie. To znaczy, że ten poziom jest wciąż w grze, tu szczególnie ten, ten przerywany, ale możemy poczekać na jego retest. Niestety nie wiem ile. Nie ma, szklana kula nie mówi, więc trudno mi odpowiedzieć, ale warto pamiętać, że tego typu zachowanie, czyli jeżeli mamy, no, możemy poszukać takiego zachowania e, również gdzie indziej, czyli zobaczcie, był SkyBlue, było SkyBlue X, SkyBlue, no i nie poszliśmy do góry, nie? Jeżeli mamy sytuację taką, że jest przebicie SkyBlue i SkyBlue X, nie ma powrotu, to bardzo często te poziomy są retestowane. Oczywiście oczekiwalibyśmy retestu tego poziomu, no bo statystyka mówi, że cena wraca do tej przestrzeni, ale setupem jest już, jak gdyby zamknięciem setupu, jest już powrót do, do przerywanej. I wtedy ten setup z tego dnia możemy uważać za rozliczony od strony, nazwijmy to finansowej, od strony statystycznej, no powinniśmy dojść do tego poziomu i wtedy moglibyśmy powiedzieć, że dobra, statystycznie schemat też się rozegrał.